Witam, akwarysta niedzielny. No niestety, porażka. No porażka, porażka, bo, no bo nie ma człowiek doświadczenia i musi się uczyć na swoich błędach. Cała nadzieja w tych tam, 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 tam. E, tam już podskakują te maluchy, już zaczynają, próbują pływać. No nie zobaczycie tego, no, nie mam jakiegoś takiego, e, nie mogę wam zrobić zbliżenia, bo po prostu obraz się rozmywa. A musicie mi uwierzyć na słowo. One tam siedzą już od, no odkąd o tym wspomniałem, no nie wiem, trzeci czy czwarty dzień, tak? Odkąd przeniosły tą ikrę z góry, z tego korzenia tutaj po prawej stronie na dół. E, siedzą tam i się nie ruszają, pilnują we dwoje. E, dobra, przejdę na plan ogólny i powiem co nieco jeszcze. Dobra, jesteśmy na planie ogólnym. E, dlaczego porażka? No, dokładnie nie wiem. Tak, woda w tym małym akwarium została przed przeniesieniem tego kamienia praktycznie podmieniona w dziewięćdziesięciu procentach na tą wodę z tego dużego akwarium. E, jak widzieliście na poprzednim filmie, no starałem się, żeby ta ikra nie była narażona na działanie powietrza. No ale niemniej jednak może Molo miał rację, że nawet ta sekunda, czy tam półtorej sekundy, gdzie z tego, z tego mm, pojemnika przekładałem ten kamień do tego akwarium, może to miało też wpływ. E, trzecia sprawa, w tym, w tej dwudziestce e, tam chodzi Pat Mini. E, no Molo dzisiaj pokazał, że tam e, kieruje e, po prostu na listkach, jak, no, na listkach jest o wiele łatwiej, tak jak jest ikra, bo, bo wtedy te, te bąbelki powietrza można skierować po prostu na, na, na tą ikrę, na te jajeczka i one tam je opływają i nie robią takiego e, dużego prądu wody, jaki robi Pat Mini. E, no i ja, w, no widzieliście, na, na samym początku Wam tam e, wrzuciłem taki krótki filmik z łapki nakręcony, e, że no on chodził praktycznie ten Pat Mini na full z, z napowietrzeniem, ta woda się odbija od tego, e, od e, szyby, znaczy od boku akwarium i no i opływa ten kamień. No ja patrzyłem tam nawet, wiecie, Na tyle, ile można sprawdzić, tak? Więc no coś tam opływało ten, ten, tą, tą ikrę. No niemniej jednak spleśniała, no spleśniała cała, spleśniała przez noc, no i dzisiejszy mój dzień pracy, tak? Wczoraj wieczorem jeszcze, przed zgaśnięciem światła, e, mówiłem w filmie, że nie mam czym odsysać tej, tej zbielałej, spleśniałej, ale Molo mi podpowiedział, zwykła strzykawka, tak, wężyk i bardzo dobrze to, bardzo dobrze to zdaje egzamin. E, odessałem te, te, te po prostu zbia-, zbielałe jajeczka, było bardzo ładnie, fajnie, czysto. No ale no niestety, no trudno, no teraz tym bardziej mi żal, że zabrałem tą ikrę e, od tych, tych rodziców, bo może oni by się lepiej nią zaopiekowali ode mnie, ode mnie. No ale no człowiek musi się uczyć po prostu na błędach, tak? No i dosłownie. I teraz następna moja próba, jaka będzie, to będzie odłowienie rodziców przed tarłem. Już wiem, kiedy, po obserwacji tych ryb, już wiem, kiedy one będą podchodzić do tarła. E, zaczynają, one wcześniej zaczynają szukać miejsca. Raz tu sobie czyszczą, raz tam sobie czyszczą, dla niepoznaki, dla zmylenia przeciwnika. E, i, i w tym momencie spróbuję je odłowić, chociaż no wie, wiecie, wiecie jak to jest z łowieniem ryb w, w takim akwarium ogólnym, trochę zarośniętym i z, i z dosyć sporą ilością korzeni. No, może się uda, jak się nie uda, to trudno, zostawię ją je w ogólnym. Będą się tutaj, będą podchodzić do tarła aż do skutku, aż wychowają chociaż z dwa maluchy. <laughs> Oczywiście przy mojej pomocy. No cała nadzieja jeszcze w tej parce tam z tyłu, która tam siedzi, kurczę, tak jak już wspominałem, trzeci czy tam czwarty dzień nawet. Na pewno nie jedzą, nie, nie wypływają nawet do jedzenia stamtąd. Zresztą mogę, albo nie, bez sensu, teraz nie będę latał po jedzenie, żeby wam pokazać, że nie wypływają. Musicie mi uwierzyć na słowo. Nie, po prostu nie wypływają stamtąd. Pilnują, te maluchy już tam podskakują, więc już próbują pływać. E, więc jutro, pojutrze będą pływające na pewno. E, ikra wy, wylęk z ikry następuje po czterdziestu do sześćdziesięciu godzinach, więc dwie doby powiedzmy sobie, ale potem do pływającego narybku potrzebuje aż dziesięć dni. W tym, w tym czasie rodzice przenoszą, przenoszą te takie larwy z dołka do dołka, z dołka do dołka i no po prostu właśnie dla zmylenia przeciwnika, żeby nikim, nikim tych, tych, tych maluchów nie wyjadł. Dobra, tyle na dzisiaj. Poniedziałek, więc krótko na temat. Do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego razu. Trzymajcie się, hej!